ZenithOptimedia to zespół ponad 130 specjalistów. W ubiegłym roku obracał kwotą 910 milionów złotych brutto, co daje mu czwartą pozycję w rankingu Rekma. Obecny sezon jest kolejnym z rzędu, w którym utrzymuje świetną passę w pozyskiwaniu nowych klientów. ZenithOptimedia współpracuje z 78 klientami, stawiając na długofalowe relacje i strategiczne budowanie biznesu. Przewagę nad rywalami buduje poprzez elastyczność w alokacji zasobów i umiejętność konstruowania interdyscyplinarnych zespołów. Aby realizować najskuteczniejsze kampanie, potrzebne są różnorodne kompetencje. W Zenith i Optimedia skupiona jest codzienna obsługa klienta i umiejętności z zakresu planowania strategii komunikacji, doboru punktów styku marki z konsumentem, zakupu mediów tradycyjnych i cyfrowych oraz bieżącej analizy efektywności kampanii. Treści są dziś tak samo ważne jak kanały. W tworzeniu i zarządzaniu kontentem oraz generowaniu wyjątkowych doświadczeń z marką specjalizuje się Newcast. Performics to eksperci od efektywności w internecie. Wykorzystując zaawansowane narzędzia analityczne, każdego dnia podnoszą skuteczność kampanii. Zespół strategów to radar wyłapujący najnowsze trendy. Specjaliści od syntezy. Pomagają oprzeć strategię komunikacji na solidnych insightach, jasno zdefiniowanych celach i precyzyjnych rekomendacjach. DriveR to eksperci, którzy badają, analizują, modelują, dostarczając wiedzę i insighty oraz gwarantując policzalność efektów kampanii. O efektywność kosztową dba zespół VivaKi, wspólnej platformy negocjacyjnej spółek mediowych holdingu Publicis, ZenithOptimedia i Starcom Media West.
Dzisiaj klienci oczekują integracji komunikacji w ramach jednego interdyscyplinarnego zespołu. My w ZenithOptimedia im to zapewniamy.
ZenithOptimedia sukcesywnie włącza kompetencje specjalistyczne do zespołów, zapewniając im jednocześnie wsparcie ekspertów dedykowanych działów.
Przewaga ZenithOptimedia wynika z filozofii pracy opartej na koncepcji Live ROI. To ciągły proces strategicznego planowania, realizacji i dostosowywania komunikacji do zmieniającego się otoczenia. Taki sposób pracy pozwala na stałe podnoszenie zwrotu z inwestycji w każdy z punktów styku konsumenta z marką.
Przygotowując się do każdego projektu, zespół ZenithOptimedia gromadzi spostrzeżenia i wnioski na temat konsumenta, otoczenia biznesowego, kategorii oraz samej marki mające wpływ na ścieżkę decyzyjną.
Następnie tworzy mapę planowanych doświadczeń konsumenta z marką, skonstruowaną w oparciu o wybrane punkty styku i uwzględniającą ich wzajemne powiązania. Takie podejście pozwala w przemyślany sposób reagować na zachodzące zmiany i elastycznie dopasowywać się do zmieniającej się rzeczywistości. Prowadzi też nieustanny monitoring kampanii ukierunkowany na stałą optymalizację aktywności w celu uzyskania najwyższych zwrotów z inwestycji.
Proces Live ROI nie byłby możliwy, gdyby nie nowatorskie narzędzia, które posiadamy i które również sami rozwijamy. 22 narzędzia do optymalizacji kampanii reklamowych, 14 aplikacji sieciowych wspierających planowanie, ponad 25 software'ów umożliwiających zwiększanie efektywności kampanii digital. Ponadto zaawansowana analityka, badania szyte na miarę, w sumie ponad 60 narzędzi i metod, których używamy po to, żeby na co dzień poprawiać i zwiększać ROI naszych klientów. Ale oczywiście nasza filozofia to live ROI, dlatego jesteśmy nastawieni na ciągłe ulepszanie. W ciągu ostatniego roku wypracowaliśmy 3 nowe autorskie metody analityczne. Stworzyliśmy 16 modeli ekonometrycznych, dzięki którym mogliśmy jeszcze lepiej optymalizować nasze kampanie i jeszcze bardziej efektywnie wykorzystywać budżety mediowe naszych klientów. Jako jedni z pierwszych wprowadziliśmy do naszej oferty modelowanie strukturalne. No i myślę, że już teraz mogę zapowiedzieć kolejną rewolucję, uruchomienie platformy Titan, która umożliwi integrację ogromnych zasobów danych z bardzo różnych źródeł. Jesteśmy szczerze przekonani, że w dobie wzrastającej popularności Big Data będzie to naprawdę duży krok do jeszcze większego wzmocnienia i usprawnienia naszej współpracy z klientami.
ZenithOptimedia może się pochwalić wieloma skutecznymi i innowacyjnymi kampaniami nagradzanymi na najważniejszych branżowych konkursach. W 2014 roku agencja zdobyła 5 nagród Effie, w tym srebrne Effie za kampanię Głos Rozsądku zrealizowaną dla Aviva. Srebrną statuetką została nagrodzona także kampania Scholl Velvet Smooth.
Na rynek produktów do pielęgnacji stóp, który cechuje wysoka sezonowość i niska penetracja, mieliśmy wprowadzić bardzo drogą nowość – elektroniczną pilarkę do stóp. Sukces sprzedażowy zależał od przekonania konsumentek, że produkt jest warty swojej wysokiej ceny. Chcieliśmy pokazać kobietom, że profesjonalny pedikir nie jest zarezerwowany jedynie dla pań, które mają czas i które stać na zabieg w salonie kosmetycznym. Wierzyliśmy, że produkt jest na tyle dobry, że obroni się sam, a konsumentki, które go wypróbują, powiedzą o tym znajomym. By wywołać pożądany efekt, zorganizowaliśmy wielki test Scholl Velvet Smooth, do którego zgłosiło się ponad 3900 internautek. Wybrane spośród nich testerki oraz zaproszone do akcji popularne blogerki oszalały na punkcie nowości. Pozytywny buzz sprawił, że pilarka znalazła się w czołówce najpopularniejszych produktów porównywanych w Ceneo w kategorii uroda i zajęła 7. miejsce w kategorii bestsellerów Ceneo. Produkt sprzedał się znakomicie, przekraczając plan o 386%. Dzięki wprowadzeniu nowości Scholl o 144% zwiększył swój udział rynkowy w kategorii produktów do pielęgnacji stóp.
Zespół ZenithOptimedia triumfował również w konkursie Innovation Award Media Trendy, zdobywając 3 wyróżnienia. Jedno z nich zdobyła kampania NC+ Mecz w banerze.
Wiemy, że kibicom najwięcej emocji zapewnia oglądanie meczu na żywo. Nie każdy jednak może tak oglądać mecze Ekstraklasy. Transmisje tych meczów są kodowane, dostępne jedynie na płatnych kanałach sportowych. Szukając sposobu na pokazanie, jak wielkich emocji dostarcza nasz content premium, postanowiliśmy dać kibicom próbkę oferty NC+. Wybraliśmy portal onet.pl. Na jego głównej stronie w banerze umieściliśmy mecz Wisły Kraków i Lecha Poznań, który był transmitowany na żywo. Ten niestandardowy i przełamujący dotychczasowe ograniczenia techniczne sposób prezentacji transmisji podkreślał nowoczesność naszej platformy.
I gol! 1-0 dla Lecha! 36. minuta gry.
Był to pierwszy w Polsce mecz transmitowany live z poziomu kreacji. Reklamę meczu w ciągu niecałych 2 godzin trwania transmisji widziało ponad 300 tysięcy unikalnych użytkowników. Prawdziwych emocji związanych z oglądaniem meczu na żywo doświadczyło ponad 22 tysiące osób, które weszły w interakcję z przekazem. Średnio każda z nich oglądała mecz ponad 12 minut. Udowodniliśmy, że z NC+ można zobaczyć więcej.